Siema. Ja dzisiaj krótki odcinek, dzisiaj chciałem powiedzieć, że w Minecrafcie jakoś cały czas mi laguje. Już nie mogę grać, nie mogę. Nic! Nie mogę grać. Nie mogę grać w Minecrafta. Mam laga. Czekam na godzinę i dalej ten lag. Więcej niż 10. Bardzo długo czekam cały czas. Piszcie w komentarzach, co tam. Piszcie w komentarzach, czy wiecie coś o tym. Nie. Słuchajcie, jestem w nowym, to jest mój nowy. Wiecie, to jest się krótki odcinek, wiecie. Dlaczego? No. Wiecie wszystko o mnie. Dziękuję wam za 51 wyświetleń, które napisałem tam like debil. Dziękuję wam tam za 51 wyświetleń. Proszę nie dawać mu łapek w górę. To jest nienormalne, wiecie. Ja nie będę nagrywał, to krótki odcinek. Chciałem wam to powiedzieć. Sorry, że długo nie było filmu, bo się zastanawiałem nagrywać czy nie. Bo mi się nudziło. Się do kolegi przyjeżdżałem codziennie, a teraz już nie. Powiedział, żeby w poniedziałki. No, ja go zawsze sam u niego robię noce. Piszcie w komentarzach, co napiszecie. Wow, ja nowy, uwielbiam twój film, to dostajesz wtedy dostajesz ode mnie serce. I ja spróbuję, żeby nie wyłączać tych komentarzy. Wiecie, nagrywałem tego Minecrafta, to był ten drugi odcinek z tej serii. To ten brat włączył, a nagrywałem, wiecie, do 22 minut. Właśnie. Dla Naruciaka musiałem ten film nagrać, wiecie. Zostawcie lajka, nie zapomnijcie o i za subskrypcję. No. Koniec. To uda mi się wbić kiedyś będę starszy, to być dużo subskrypcji na milion subów. To będę musiał przycisk z YouTube'a.
Nic się nie ma, to nie
I to będę miał koszulę z YouTube'a. Także to było już na tyle. Subskrybuj mój kanał, czy jeszcze tego nie robisz, to zostaw łapkę w górę. Jeśli podoba się film, no to komentarz. Gdzie Jezus, jakie brzydkie, nie daję wam serca. Ja będę patrzył, co piszecie w komentarzach, będę wszystko patrzył w komentarzach i będę je komentował. Także pa pa. Ej, woj!